Dzień dobry. Ostatnia recenzja moda na tym kanale dotyczyła pozycji do Skyrima i choć wszyscy pewnie byście chcieli, żebym już powrócił do Gothica, dzisiaj udamy się w trochę inne rejony. Archthrones to modyfikacja do trzeciej odsłony gier serii Dark Souls, która ma oferować nam całkiem nową historię, nie przerabiając jedynie podstawki. Dzisiaj skupimy się na demie wydanym piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przyznam szczerze, że już od dawna obserwuję projekt, sprawdzając nowe wieści od twórców na X, wcześniej znanym jako Twitter. Podobnie dobrze rokował gameplay sprezentowany już jakiś czas temu przez twórców, dlatego byłem bardzo podjarany, gdy ogłosili wydanie dema we wrześniu zeszłego roku. To nie nadeszło, a twórcy przełożyli rzecz na październik, potem na listopad, aż w końcu dali znać, że będzie gotowe, jak będzie gotowe. Jednocześnie raczej dość oszczędnie dzieląc się kolejnymi informacjami o postępach prac nad modem. Dlatego też w pewnym momencie zaczynałem tracić nadzieję, bo coraz bardziej zaczęło mi to przypominać dzieje Khorinis, które skończyły jak skończyły. Aż tu nagle twórcy wrzucają teaser z informacją, że za parę dni wrzucają demo, a wraz z jego premierą jeszcze jeden trailer i mogę śmiało powiedzieć, że community oszalało na punkcie Archthrones i jakością przez nią prezentowaną. Czy taka była jednak rzeczywistość? Czy po prostu ludzie dostali coś, co było duże i fanowskie, a tak całkiem szczerze ta zawartość jest średnia? Nad tym zagadnieniem pochylimy się w dzisiejszej recenzji. Rozgrywka Archthrones w wersji demonstracyjnej opiera się o przemierzanie pięciu biomów, zależnie od tego, z którym arcytronem wejdziemy w interakcję. Tam przyjdzie nam zmierzyć się z nowymi, jak i dobrze znanymi przeciwnikami, a także z kilkunastoma bossami stojącymi na naszej drodze. Niezaprzeczalnie struktura świata moda inspirowana jest historycznie pierwszym Souls-like'iem, czyli Demon's Souls. Twórcy zresztą otwarcie się do tego przyznają, a my jako gracze mieliśmy okazję się o tym przekonać już przy pierwszym gameplayu. Oczywiście nie ma w tym nic złego i uważam, że zasadniczo to bardzo dobra decyzja. Zamiast tworzyć spory świat połączony ze sobą różnymi przejściami, po prostu zdecydowano się na skromniejsze rozwiązanie, które bardziej odpowiada budżetowi czy czasowi, jaki twórcy mogliby poświęcić na produkcję moda. W gwoli ścisłości jest to fanowski projekt, więc jego autorzy nie udostępniają go odpłatnie. Oczywiście mają oni jakieś skromne pieniądze z Patreona, ale no nie są one adekwatne do poświęconej nad modem pracy. W zamian za to oferuje się nam pięć całkiem zróżnicowanych środowisk. Mamy wioskę rozdartą wojną, oferującą podróż po średniowiecznym miasteczku, katedrę głębi idącą w klimaty kosmicznego horroru, albo pustynię Kartusu, która jest, no cóż, pustynią ze starymi świątyniami i zniszczonymi budowlami. Mnie osobiście eksploracja i pokonywanie kolejnych przeciwników zapewniały sporo frajdy, a o to przede wszystkim chodzi w Soulsach. Fabuła tam zawsze była pretekstem do rozgrywki. Akcja Dark Souls Archthrones rozgrywa się między wydarzeniami z drugiej i trzeciej części cyklu. Na skutek zdrady księcia Lothrica, który odmówił ponownego rozpalenia pierwszego płomienia, świat powoli zanurza się w ciemności. By ratować znaną rzeczywistość, strażniczka ognia za pomocą siły swojej woli tworzy Nexus Żarów. Miejsce to ma zbierać emisariuszy, śmiałków, którzy za pomocą arcytronów będą podróżować po różnych krainach w celu pozyskania potężnych dusz, które pomogą rozpalić pierwszy płomień, nawet bez pomocy Lothrica. Jednym z tych emisariuszy jesteśmy właśnie my i to nam przyjdzie najwięcej zdziałać w tym temacie. A jakże? I to w zupełności wystarcza nam do zrozumienia podstaw świata, naszego celu i prawdopodobnie niezależnie co twórcy by wymyślili, ta fabuła po prostu będzie w porządku. Na plus na pewno idzie poszanowanie lore i tworzenie historii w taki sposób, by była ona spójna dla każdej części. No i fajnie też wypada pokazywanie nam tego, co stało się z pewnymi miejscami po tym, jak wpadł tam pan Nosisz Klątwę, a także z takimi, do których później przybędzie nierozpalony. Jeśli chodzi o N P C i interakcje między nimi, to też wypadają raczej ok. Dialogi starają się naśladować ten enigmatyczny styl od From Software i choć nie wydają się być tak dobre, są w zupełności wystarczające. Możliwe, że lepiej by wypadały dzięki lepszym aktorom. Może nie brzmią tragicznie, ale jednak miałem wrażenie obcowania z mniej profesjonalną ekipą, chociaż może to tylko ja. Za to muzyka. Muzyka jest zajebista i czuć pewną synergię między nią a bossem, z jakim walczymy. Chociaż pod kątem eksploracji i struktury fabularnej mod cofa się do pierwowzoru Souls-like'ów, tak pod kątem rozwijania mechanik idzie w kierunku Elden Ringa. Rzeczą, którą praktycznie od początku wykorzystywałem, a były nowością w tej modyfikacji, choć nie dla serii, były power stance'y, czyli możliwość wykorzystywania dwóch tych samych broni jednocześnie z nowym zestawem animacji. W moim przypadku były to dwa szerokie miecze, ale z tego co sprawdziłem, to w sumie twórcy dodali aż kilkanaście nowych zestawów animacji dla power stance'ów.
Rzeczą, o której z kolei nie wiedziałem, a potem odkryłem na YouTube, jest umiejętność odbijania ataków w stylu Sekiro, czyli zablokowania ciosu, co może skutkować chwilowym obaleniem wroga z możliwością zadania krytycznego ciosu. Wprowadzono również coś w stylu Flask of Wondrous Physick, gdzie możemy tworzyć miksturę, która po wypiciu zapewnia różne efekty, zależnie od tego, co wypijemy. Różnica i zarazem problem leży w tym, że w Archthrones mikstury wymagają odpowiednich składników, które trzeba zbierać, to jest grindować w świecie gry, jeśli chcemy korzystać z konkretnych kombinacji. Cały szkopuł leży w tym, że te mikstury mają bardzo krótki czas działania, raptem kilkadziesiąt sekund, a składniki zużywają się z każdą przygotowaną miksturą, więc jedynym sposobem na efektywne korzystanie z niej jest grind, a ja zawsze byłem zdania, że im mniej grindów w Soulsach, tym lepiej. Chyba najciekawszą nowością są tak zwane kindlings. Te z kolei pozwalają na wyekwipowanie się w miejsce przedmiotów dla przymierza z Dark Souls trzy, a następnie w przypadku wykorzystania żaru na uzyskanie różnych ciekawych efektów. Pomijając takie proste rzeczy jak zwiększenie odkrywania przedmiotów, możemy pozyskać kradzież życia albo na przykład przyzwanie szkieletu przy wykonywaniu ataku, który również atakuje przeciwnika, co też pozwala na większe kombinowanie z naszym buildem w grze. Zauważyłem też, że butelki Estusa regenerują się, gdy zabijamy większe grupy przeciwników, co zapewne ma nas zachęcić do dalszej walki, a nie unikania przeciwników, gdy już któryś raz zostajemy zabici i wskrzeszeni z dala od naszego celu. Pewnie się zaraz okaże, że coś takiego już było w Dark Souls trzy, ale było też tak rzadko stosowane przez twórców, że aż o tym nie pamiętałem. Oczywiście pamiętam z kolei, że coś takiego było w Elden Ringu. Takich nowych, całkiem pokaźnych zmian w rozgrywce uświadczymy jeszcze trochę, ale nie ma sensu omawiać każdej z osobna. Po prostu te były w moim odczuciu najciekawsze, a jednocześnie w całości sprawiają, że moda można nazwać czwartymi Dark Souls ze względu na rozbudowę pewnych mechanik z poprzednich części i dodanie nowych, które nawet jeśli posiadają póki co pewne problemy, po odpowiednim dopieszczeniu będą naprawdę fajne. Nieodłącznym elementem serii Dark Souls czy innych gier From Software są boss fighty. Czy ekipa moderska dowiozła i w tym temacie? W Archthrones spotkamy aż dziewiętnaście różnych bossów, co przyznam szczerze było zaskakującą liczbą jak na demo. Osobiście bym obstawiał może ze trzy, zaś jeśli chodzi o sam ich poziom, to przyznam, że jest mocno różny. Są jednostki naprawdę dopracowane, z którymi walczyłem podekscytowany, a były też takie, które można podsumować krótkim mech.
Uspokajam jednak wszystkich, w tym modzie nie ma słabych bossów. No, może poza jednym, czyli Karthus Sandworm, z którym walka wydaje się tak dziwna i abstrakcyjna, że po jej zakończeniu kompletnie nie rozumiałem, dlaczego ten przeciwnik w ogóle był bossem. Zaś cała reszta potrafiła zaskoczyć zróżnicowaniem ruchów i pomysłem na siebie. Jedynym lekko odgrzewanym kotletem był Abyss Watcher wraz ze swoim towarzyszem, ale i tak dodano im kilka nowych ataków i mechanik, przez co ostatecznie oceniam ich na plus. Nie będę opowiadał o każdym bossie z osobna, bo to nie ma sensu, ale wspomnę jedną rzecz. Twórcy zaprezentowali dużo wyższy poziom od Elden Ringa w kwestii walki z dwoma lub nawet większą ilością przeciwników naraz. Taki anioł Gertrudy w momencie podzielenia się współdzieli pasek życia ze swoim klonem i jednocześnie gra pozwala na łatwe rozdzielenie obu. Nekromanta Obidiah w drugiej fazie, gdy przywołuje szkielety, jest bardziej pasywny i skupia się na rzucaniu w nas dystansowymi zaklęciami, które są dobrze telegrafowane, zamiast zasypywać nas gradem ciosów razem z hordą swoich sług. W walce z Hatim i Skolem ta dwójka naprzemiennie włącza i wyłącza się z walki, zmieniając się w ten sposób. W kwestii rambaków to twórcy stoją w rozkroku, czasami zachowują tradycję serii i po śmierci w walce z bossem musisz naprawdę sporo przebiec, by znowu się z nim zmierzyć, by innym razem tego nie robić. Moi drodzy autorzy, każda normalna osoba przyjęła pozytywnie kwestię pozostawienia checkpointu przy bossie w Elden Ringu i byłoby super, gdybyście podążyli tym samym tropem w swoim modzie. Walka z aniołem Gertrudy była fajna, ale mega irytowało mnie bieganie nie wiadomo jak daleko, by znowu się z nim zmierzyć. Została dodana też opcja wskrzeszania bossów, niespotykana w samych tytułach od From Software, ale jednocześnie dostępna w prawie każdym ambitniejszym modzie. Tutaj jest o tyle fajna, że ich ponowne zabójstwo pozwala nam na zbieranie wizerunków, a dwa takie pozwalają nam na stworzenie unikalnej duszy bossa. A dlaczego to nam się może przydać? No na przykład do Power Stance'u z dwoma broniami od bossa. From Software stosuje też dwie szkoły robienia tutorialowych bossów. Pierwsza to taka, która zakłada, że ma cię po prostu zabić, byś mógł posunąć się dalej. Druga z kolei ma wprowadzić cię w pewne mechaniki gry i funkcjonowanie takiej jednostki jak boss w świecie gry. Osobiście tą pierwszą opcję uważałem za trochę prostą i leniwą, więc żałuję, że to właśnie tę drogę obrali twórcy omawianej modyfikacji. Jednocześnie zauważalnym problemem w Archthrones jest to, że bossowie czy lokacje są wzięte z innych tytułów od From Software. Anioł Gertrudy posiada ruchy rycerza Tygla, Omen Zaćmienia zaś naśladuje ataki Godfreya i Naila, a na pewno nie potrzebował w drugiej fazie transformacji w ducha owrzodzonego drzewa, za którym nikt tak naprawdę w Elden Ringu nie przepadał. Zaś jeśli chodzi o lokacje, no to jednak w dużej mierze ta modyfikacja po prostu zabiera miejsca z drugich i trzecich Soulsów, odpowiednio je przerabiając. Chyba pustynia Kartusu To reskin bagien Ringed City, ale głowy sobie za to urwać nie dam. Jednocześnie kwestia jest taka, że nie wiem, jak działa silnik gier od From Software. Nie mam pojęcia, czy nawet możliwe jest dodawanie nowych zestawów animacji bez dostępu do kodu źródłowego gry i kto wie, czy podobna przypadłość nie dotyczy też lokacji, które mogą być modyfikowane tylko jeśli wcześniej pierwotni twórcy już wprowadzili je do gry. Poza tym tworzenie wiarygodnych i dobrze wyglądających ruchów też wymaga nie lada umiejętności i czasu. Nawet w takim kanciastym Gothicu twórcy modów potrafili nieraz wywalić się właśnie na animacjach, dlatego czasem lepiej jest ich nie dodawać. No i tak całkiem szczerze, to ekipa od Archthrones potrafiła pobawić się tymi bossami na tyle, że tylko w paru przypadkach miałem wrażenie walki z recyklingowanym przeciwnikiem. Nie przekładano ich jeden do jednego, tylko zwrócono uwagę na miarę zróżnicowanie względem swoich pierwowzorów z innych gier. Takie lokacje z Dark Souls dwa mocno odświeżono pod kątem grafiki, dodając lepsze tekstury i poprawiając detale, co też robi robotę. Swoją drogą możliwość ponownego wskoczenia do starego chaosu było dla mnie dalej czymś niesamowicie kozackim i daje to też szansę na to, że jakaś ambitniejsza grupa moderów przeniesie dwójeczkę na lepszy silnik i poprawi tę grę. Z kolei lokacje z trójki są tak jakby na nowo ze sobą połączone. Wioska rozdarta wojną ma trochę inaczej porobione przejścia niż osada nieumarłych, podobnie jest też z Katedrą Głębin, gdzie twórcy chyba podmienili działanie dwóch wind w środku. Jedyne, co mnie martwi, to nadużywanie zasobów z Sekiro. Chociaż ta gra jest blisko spokrewniona z serią Souls, tak jest też mocno od niej inna, znacznie szybsza i oczekująca większego refleksu od gracza, więc zbytnie wykorzystywanie animacji stamtąd może stanowić problem przy dalszym rozwijaniu tego moda, bo o ile raczej szybkość przeciwników na pustyni była ok, tak już Keeper of the Old Gods wydawał się przesadnie szybki. No i nie zapominajmy, że pomimo moich narzekań twórcy jednak zapewnili nam wiele nowych modeli pancerzy, bossów, broni czy przeciwników, którym nie brakuje detali i bardzo ładnie prezentują się w grze, perfekcyjnie się do niej dopasowując. Natomiast problemem Archthrones jest to, że wydaje się zwyczajnie w świecie za prosty. Może nawet nie tyle podczas walk z bossami, przy których zdarzyło mi się spędzić trochę czasu, co przy przebijaniu się przez różnych przeciwników. Ci prawie zawsze wydawali mi się zadawać bardzo śmieszne obrażenia. Nawet takie ataki naprawdę długo telegrafowane przez większych przeciwników zabierały mi ułamek H P, kiedy spodziewałem się, że coś takiego odbierze mi ich na przykład połowę i uznałbym to za całkiem fair. Chyba najbardziej zabawne jest to, że twórcy zapowiedzieli patch, który bardziej poprawi balans i utrudni rozgrywkę.
Tylko że to na tej łatce grałem, co można zauważyć choćby po tym, że u mnie Omen Zaćmienia zaczyna drugą fazę po zbiciu całego zdrowia, a nie tylko połowy. Do tego mod mógłby lepiej informować, w jakiej kolejności najlepiej zwiedzać lokacje. Z moich doświadczeń wynika, że najoptymalniej zacząć od wioski rozdartej wojną, by potem udać się do Katedry Głębin, następnie do pustyni Kartus, później płomiennej wieży Heidi i na końcu Eleum Lois. Te dwie ostatnie zamieniłem kolejnościami i chociaż Eleum Lois było trochę trudniejsze, tak z kolei Heidi było potem wręcz banalne. Archthrones zajęło mi około piętnastu godzin i mimo mankamentów bawiłem się naprawdę świetnie. Jest to znakomita rozgrywka dla każdego, komu brakuje Soulsów i przede wszystkim dla osób, które nie mogą sobie pozwolić na zakup Shadow of the Erdtree przed premierą, za które też się zabrałem i też mam w planach recenzję. Ważne jest to, że ten mod posiada prywatne serwery, więc nie musicie się obawiać o wyłapanie bana w grze multiplayer przy Dark Souls trzy. Na chwilę obecną serwery przystosowane są do P V E, później dojdzie jeszcze opcja P V P. W kwestii błędów to nie doświadczyłem ich za dużo. Najbardziej mi zapadł w pamięci ten, gdzie boss wyrzucił mnie poza mapę. Duch owrzodzonego drzewa. A jakże. Na koniec jeszcze instalacja, która chyba nie mogłaby być prostsza. Pobieracie po prostu launchera, który jedyne co robi, to prosi was o wskazanie katalogu z Dark Souls trzy, a następnie pobiera sobie pliki i instaluje moda. Rekomenduję instalować go na czystej grze, bez żadnych modów, a po zakończeniu przygody najlepiej usunąć cały katalog z grą i z modem. Czy coś jeszcze? Tak, powtarzam, zagrajcie w Archthrones, bo to kozacka produkcja i trzymam kciuki, że te wszystkie blokady na mapie będą odblokowane wraz z premierą pełnej wersji modyfikacji. Oczywiście zamierzam też zrecenzować pełną wersję, gdy wyjdzie. A, i wszystkie tłumaczenia nazw moda wykonałem samemu. Jeśli materiał Wam się podoba, nie zapomnijcie pozostawić po sobie pamiątki w postaci lajka, suba i komentarza. A jakby Was takie rzeczy też interesowały, to zawsze możecie mnie wesprzeć przez serwis Patronite. Trzymajcie się, na razie, cześć. Ziemię pomiędzy, przybywam.